Króla, który kochał kobiety, króla, który te kobiety adorował, który potrafił być nie tylko świetnym kochankiem w łóżku, ale również bardzo hojnym w życiu codziennym, który, który spłodził jedenaścioro dzieci, praktycznie żadnym z tych dzieci się nie interesował. Wyjątek stanowiło dwóch synów i jedna córka pani Grabowskiej z piątki rodzeństwa. I o te dzieci chyba bardziej zadbała matka niż, niż ojciec. Oczywiście dzieci nosiły wszystkie nazwisko Grabowski. Smutny król, tragiczny król, król no nie na te ciężkie czasy, które przyszły, ale gdyby nie było tego króla, to moim zdaniem żywot Rzeczpospolitej zakończyłby się krócej.
Byłby o wiele krótszy.